Arkham Radio zaprasza do wysłuchania audycji.
Nie pozwoliłem sobie na panikę. Choć moje nogi ledwie słuchały mych nakazów, udało mi się je zmusić, by powlokły mnie do końca tunelu. Natrafiłem na topornie wyciosane, nierówne schody, po których rychło zszedłem. Następnie dotarłem do ciemnego pomieszczenia, w którym jedyne światło docierało zza masywnej, stalowej płyty. Jak wnioskowałem, wcale się nie pomyliłem, było to przejście. To, co za nim ujrzałem, było trudne do opisania. Nie miałem już jednak wątpliwości, że znalazłem się w innym świecie, gdzie wszystko wokół było mi obce. Wszystko było szare. W tym świecie, gdzie światło było nikłe i stłumione, nie dostrzegałem żadnego koloru. Wszystko ginęło w odcieniach bezbarwnej szarości. Tuż przed sobą ujrzałem kamienny, tępo ciosany kopiec. Podobne wzrastały również po mojej lewej i prawej stronie. Tworzyły wąską i obrazoburczą w swej idei ulicę, wyłożoną nierównymi płytami, wykonanymi z pokrytych niby łuską kamieni. Gdy się odwróciłem, upewniłem się tylko, że również mi przyszło jeszcze przed sekundą przebywać w jednym z takowych kopców. One również usypane były z materiału, który nie był mi znany. Niektóre wydawały się być ciemniejsze niż inne, posiadać więcej otworów oraz spłaszczonych tarasów na różnych wysokościach. Szczęściem nie widziałem wokół siebie żadnych istot żywych. I choć nadal nie miałem pewności, czy w tym pokracznym wymiarze nawet budynek nie może posiadać chęci zniszczenia człowieka, to będąc tu sam, czułem się niejako bezpieczny.
Wykonałem kilka kroków, by mieć lepszy widok i sprawdzić, co znajduje się w przeciwnych końcach ścieżki przebiegającej wzdłuż linii kopców. Spojrzawszy w lewo, nie ujrzałem zbyt wiele. Oto droga. W pewnym momencie rozdwajała się tuż przy wejściu do jednej z budowli. Jednakże gdy spojrzałem w prawo, oczy me napotkały na twór nieco bardziej interesujący. Ujrzałem w oddali wyjście z tegoż labiryntu oraz znajdującą się tuż za nim przestrzeń, wypełnioną wieloma skręconymi w fantasmagoryczne kształty cokołami. A tuż za nim taflę cieczy, o której tylko myśleć mogłem, że jest wodą, biorąc pod uwagę dziwy, które jedne za drugimi widziałem w tym świecie. Czymkolwiek była jednak ciecz, w jej centrum wznosił się kolejny budynek. Tym razem nie był to jednak obrazoburczy kopiec, a złowrogi, poniekąd nawet piękny w swej monumentalnej formie, niemalże finezyjnie ociosany blok skalny, który w tym świecie pełnym brzydoty i upadku z pewnością musiał być czymś ważnym. W tej krótkiej chwili, gdy nań spojrzałem, wyjaśniłem dla owej konstrukcji wiele zastosowań. Każde bardziej niegodne i bardziej upadlające naturę świata od poprzedniego. Naturalnie o takich rzeczach nie wypada wspominać w nawet i tak okrutnym dziele jak to, któreż to w tym momencie wychodzi spod mego pióra. Pełen obaw, cóż mógłbym tam odkryć, i mimo strachu przepełniającego w tamtym momencie me serce, postanowiłem ruszyć ku koszmarnemu pałacu. Z szeroko otwartymi oczyma minąłem rzędy kopców i z rozmysłem, by ominąć żyjące tu gdzieś istoty, zszedłem ze ścieżki i zagłębiłem się w labirynt powykręcanych cokołów.
Co ciekawe, gdy podróżowałem w tym świecie, miałem dziwne wrażenie, że ilość kroków, których przychodzi mi dokonać, nie ma w zupełności związku z dystansem. Trasy, które me zmysły oceniały na dalekie kilometry, pokonywałem w ułamku sekund. Podczas gdy podejście do obiektu pozornie na wyciągnięcie dłoni trwało zdecydowanie dłużej, niż mogłaby to zakładać logika. Możliwym dla mnie było również, iż ten świat tak dalece różny był dla ludzkiego umysłu od własnego, iż nie był on sobie w stanie poradzić, nawet gdy chodziło o rzeczy tak pozornie proste, jak miarkowanie odległości. Choć naturalnie ciężko było mi przystosować się do bycia oszukiwanym, nawet przez własne zmysły, wydawało mi się, że prę naprzód. Zarówno konstrukcja, jak i zbiornik z cieczą wydawały się bowiem z każdą chwilą być bliżej. Minąwszy kolejny z powykręcanych nienaturalnie cokołów, zdążyłem zdać sobie sprawę, że mogą być one organiczne. Faktura ich, podobnie zresztą jak wszystko, co przyszło mi tu dotknąć, była obślizgła. Jednak cienkie odnogi konstrukcji były elastyczne i na podobę ziemskich drzew łamały się pod niewielkim naciskiem. Gdy to odkryłem, oczywiście zaniechałem procederu. Trzask łamanych niby gałęzi nie ustępował bowiem temu, który wydawała złamana gałązka. Ja wszelako preferowałem pozostawać incognito, w ukryciu przed podle myślącym elementem tegoż świata.